Iglice, zakonnice. A to ty jesteś Alan, dobra. Mogłem skojarzyć po niku w sumie. Na razie Max YouTube 20. Siema, siema. Trzymaj się. Dzięki, że wpadłeś na tego live'a. Ja jestem który? Fioletowy. Cześć Juliku, siema. Pingu, zaproś mnie, to potem przyjmę. No spokojnie. Dawać mi tę bronię. A to łuk jest, to tak średnio. O, już niebieski karabin, spoko. Alanie, wiesz co, nie wiem czy zdążę. Nie wiem czy zdążę. Jak chcę z większością was zagrać, to raczej chyba nie zdążę obejrzeć klipów. Natomiast część tych klipów na pewno wykorzystam na shortach i TikToku, więc na pewno będzie. Speedway. Co to jest Waksa? W Lola? Tak średnio. Dzięki Szymik za potkę. Żużel, o Boże. The Chuck, różne gierki gram. Oprócz Fortnite'a. A da się, ja przyjmę jak ten mi wyślesz, tylko przyjmuję po troszku, wiesz, żeby ogarnął wszystkich ludzi, którymi mogę grać, nie? Żeby nowe osoby grały.
Dopiero przyszłaś? No jeżdżę na rowerku za punkty. Im dłużej oglądasz mój stream, tym więcej punktów zdobywasz. I dzięki temu możesz je wykorzystać na zadania różnego rodzaju dla mnie, wiesz? Pingu, masz mój kodzik w sklepie? Bardzo dziękuję. O, biorę. Hi, hi, hi. Mam super sprzęcik teraz. Oglądam Mandzia, tak. Jak mam tylko czas, to go też obejrzę, ale nie, oczywiście nie. Miałem wam pokazać moją listę followów, to tam pokażę. Mandzia, Evrona. Oglądam ich co jakiś czas. Tylko wiecie, no, jak mam. Dużo oglądam Hearthstone'a, no. Też, więc... Cześć Javier, dzień dobry. Ile już w to grasz? W Fortnite'a? Ile zagrałem? 50 gierek? To musi być reszta ich teamu na bank. Tylko jeden gościu by był? Teamy są czteroosobowe, nie? Wszystkie skogamy? O, to ty koks jesteś, Pingu. Kamlex, ale ja grałem w Minecrafta godzinę wcześniej. Minutek, no wiesz, co kto lubi. Czemu ja idę z tę stronę? W zupełnie innym kierunku mamy iść.
No, będą różne gierki. Słuchajcie, patrzcie, jaką mam dniówkę. Ja chyba full time streamer jestem. <laughs> Ile streamuję? Już 3 godziny. I mi łeb siada, powiem wam szczerze. Jestem trochę schorowany. Nie wiem, czy będę w stanie grać wszystko. Chciałbym każdym z was zagrać, ale wiecie, no ciężko może być. Głowa mnie boli strasznie. No nie wiem, co mi jest w sumie. Typy tu gdzieś są chyba. Siema, The Wolf. Z rana. Wiesz co, ja rano przygotowałem... Kurde, finel. Dobra, nie chcę. Bijcie tam typów, a nie.
A Jezu, ale nas porobili.